Cześć, tu Gurthang i wracamy do Painkillera Lost Alpha. Dziś ogramy sobie kamienną dziurę. Bardzo głupia nazwa dla poziomu. Mamy znaleźć na niej oczywiście wszystkie sekrety. Wiadomo, stara dobra misja. Co ciekawe, na tym poziomie nie występuje błąd z poprzedniego poziomu. Wcale. Ja z początku myślałem, że może się gra zjebała, wiecie, ogólnie, więc zrobiłem czysty reinstall Painkillera, a potem reinstall moda, nie? I się okazało niestety, że to nic nie pomaga. Dalej poziom podziemia jest zbagowany i misja jest nie do zrobienia. Bardzo dziwne to jest. Tutaj kart nie będziemy zmieniać. Nie ma po co. Zaczynajmy. No i dobra, jesteśmy. Od razu se użyję w piątki. No i patrzcie. Przód, tył, przód, tył. Nic się nie dzieje. No zupełnie nic. Wiecie, tutaj ten sekret pierwszy najłatwiej zebrać po prostu schodząc na dół i idąc po wodzie. Dlaczego zapytacie? Dlatego, że te skały, jak będziecie po nich opadać, zadają ogromny damage. I po prostu się bardziej skrzywdzicie, próbując dostać się tutaj po staremu. Uwierzcie mi, ja tak zrobiłem. Najprościej po prostu przejść się wodą, potem zawrócić i z powrotem się wybić po skałach na górę, bo są wszystkie tekstury pobugowane. Więc po wszystkim możemy wejść. Co prawda są też tak pobagowane, że ciężko się na boki poruszać na nich, ale widzicie, za którymś razem się udało, proszę. No już mamy pierwszy sekret. O, murzynki są. Murzynek Bambo. O, jeszcze jeden frajer, zapomniałem, zawsze tu jest. No i załatwieni raz, dwa. Pozbierajmy sobie amunicję, zbierzmy ten jeszcze jeden sekret. No, nowości tutaj nie ma, ale przynajmniej bugów też nie ma, więc już jest plus duży dla tego poziomu. Znaczy bugów, no tekstury nadal są pojebane, tak jak to w Lost Alfie zawsze jest, ale no już przynajmniej grać się da, <laughs> o, tak powiem. Czy to będę brał to elektro? Dajcie, wyjdziemy po to elektro. Amunicja mi się przyda.
No mówiłem, podbijanie się tutaj jest z tą szybkością dziwną na tych teksturach jest bardzo pomocne przy sekretach. Trochę gorzej to przeszkadza, jak mamy się skądś wydostać po tych ścianach. No i dobra. No może jeszcze tam wejdę. No lecimy dalej. Temu co było? Czasem te tekstury wkurzają naprawdę, wiecie, bo nie jestem w stanie zapanować na... O, tak jak tutaj na przykład, nad postacią. Ale można się do tego przyzwyczaić. Aha. Jeszcze bym spadł po tych teksturach. Dobra, gdzieś śmieć stoi i strzela we mnie. Dobra. Murzynów będę szybko zabijał w Painkillerze. Muszę to podkreślić. Dla YouTube'a specjalnie. No właśnie przez YouTube'a, bo jak YouTube <laughs> zobaczy takie kurde mopki w tej grze, to zaraz bana dostanę. A pierdolę. Dobra, załatwieni. Czasem nawet nie naciskam nic, wiecie, a postać popierdala po tych teksturach na boki.
Ciężko to wyjaśnić. To musielibyście sami zagrać i spróbować na coś wejść w tym modzie. Dobra, tu będzie zasadzka, to wiem o tym już od dawna. No kurwa, no przecież po jednej teksturze możesz się wspiąć, po drugiej nie. Dobra. Kurwa. No tak czułem, że będzie zajebiście, szczególnie, że... Dobra, zajebani. Czekajcie, czy tutaj sekretu nie było? Czy mi się tylko wydaje, że... O Boże, nie, patrzcie. <laughs> Ta tekstura pierdolona. Ja pierdolę, przecież to jest podłoże, nie tekstura. Ja nie mogę nawet... Gościu chyba nie był przytomny. Po co te tekstury są tak zbagowane? Ech, szkoda gadać nawet. A no tak. Tutaj gdzieś były sekrety, to pamiętam na pewno. A, czy to wy... Nie, jest, widzę. Ta, z tymi linami to będzie dopiero zabawa. Bo jeżeli te liny mają tak zbagowane tekstury, jak myślę, no to będzie jazda. No w piąteczka. No kurwa! Jezus Maria, jak mnie to wkurwia czasem, że to E nacisnę przypadkiem zamiast W. Dobra. No często mi się to zdarza, kurde, bo nie patrzę na klawiaturę, tylko patrzę na ekran i wiadomo, palcami nacisnę zamiast to. Dobra. Lecimy po tej linie. Chyba ta lina była, tak? Chyba. Chyba mówię, no bo to...
No niestety. No niestety i za to chuj w dupę twórcy. Już widzicie, co się dzieje. Ja cały czas W trzymam. Kurwa, wiecie, jak mi będzie ciężko tutaj podskoczyć. Kurwa, co jest? Co to było? F5. Widzieliście, co się z postacią działo? Jak zaczęła zapierdalać? Dobra, ale to będą najgorsze sekrety chyba te dwa. Do odhaczenia. I z powrotem. To ta lina niżej, okej. No i okej, mamy to za sobą. Lecimy dalej. Nawet nie będę patrzył na murzynków. Dobra, nie mam wyboru. A, tego szmaty jeszcze tu brakowało. Patrzcie, pamiętałem o tym. A myślałem, że mi z głowy wyleci. Dobra. Tutaj chyba też były sekrety. O, no tak. Ja pierdolę, fuck you, kurwo. Za ten strzał. Ja pierdolę, jak mi zajebał. No kurwa. Następny, kurwa, snajper. Mhm. Mhm. Tu pamiętam, że był jakiś sekret. Czy to wyżej? Wyżej. Wyżej to było. Wiecie, nie chcę się zgubić tutaj, bo kurwa powtarzać, ganiać tu w to wszystko nie chcę, nie będzie mi się chciało po prostu. Szczególnie, że z dołu chyba nie ma wyjścia później, żeby powrócić. Więc lepiej teraz wszystko pozbierać.
Zajebiście. Dobra, już widzę. O Boże, tutaj kurwa to miejsce było zawsze słabe, ale teraz z tymi kurwa zbagowanymi teksturami to jest jazda, wiecie, bo ja nawet nie mogę się obrócić na tych teksturach dobrze. No dobra. Macie, będzie na maksa. Tu nic nie ma. Idziemy dalej, sejwuję. Ach, nie lubię tego poziomu przez to, że się tak zastanawiam zawsze, czy czegoś nie pominąłem. No gdzie ten śmieć? Tak myślałem, że gdzieś stoi. O Jezu, o Jezu. Dobra. Siódmy sekret. Nie pamiętam, ile tych sekretów było na dole. Wiecie? Za bardzo. Dobra, tu mamy kolejkę. Tu raczej sekretu nie było, ale w razie czego zasejwuję.
What the? Co to mi wybiło tak? No kurwa. Co to Superman jakiś? No tak odleciał. No nie zgadnę, ktoś się na dole zbagował. Dobra, wracamy do Lost Alfy. Miejmy nadzieję, że tym razem się nie wyjebie. Super. I co, teraz mam czekać, aż tryb demona minie? Bo gra mi się wyjebie, jak checkpoint się odpali. No super. Wspaniały pomysł od twórcy. Także zrobimy tak, wiecie, nie chcę, żeby mi się gra wyjebała.
Tak jak myślałem. Tryb demona gryzł się z odpaleniem checkpointa. Brawo dla twórcy. I teraz pytanie do mnie. Czy ja pamiętam, czy tam na górze są tylko 3 sekrety, czy jest ich więcej? Huh. Właśnie. Żebym nie musiał zawracać. No tak, stara dobra pułapka. Dobra. Dobra, będziemy jechali na górę. Twórcy Painkillera oryginalnego chyba mieli fetysz wind, bo bardzo lubili właśnie dodawać windy. Już mogli drabinę dać. Szybciej bym tu wlazł. Dobra. Idziemy po tą zbroję na górę. Ojej, dobra, tam. W piździe to mam. Jezu, jak ja tego miejsca nie lubię, bo to taka patelnia, wiecie? No jasne, kurwa, z muszkietu mnie trafiają z takiej odległości. Patrzcie, dalej gdzieś jakiś jest. Bo widzę strzały. Boże. No na stówę gdzieś jeszcze, o patrzcie, murzynek stoi.
Ach, to jest to miejsce w tej grze całe to kurwa, ja nie wiem, kto to robił, ale to powinien się mocno zastanowić. No zobaczcie, muszę teraz szukać ich. Jeszcze nie mam kompasu, nie mam pojęcia, gdzie on może stać. No gratulacje. No, się zbagował skurwysyn. Te, ale to nie on. I z tego, po co pamiętam, tutaj był jeden sekret chyba. No tam na górze ta skrzynka. No tak. Mamy 8. Oj, te małe skurwysyny.
Dobra, mamy to za sobą. Tylko sekrety i kończymy ten poziom. O nie. O nie. Wiecie, co się stało. Coś pominąłem, kurwa. No jak zawsze. Coś mi się w liczbie sekretów tutaj nie zgadza mocno. No wiem, gdzie jest jeden. A nie, dobra. Dobra, wiecie co? Już wiem, gdzie jest drugi też. Drugi jest w japie Alastora tutaj. Dobra, mamy sekrety. Karta będzie, także spoko, luzik. Trochę się przestraszyłem, że będę musiał powtarzać znowu. Ale nie. Dobra. No jaka kurwa... Co jest? Już myślałem, że znowu się gra zbagowała. Regeneracja zbroi, super. No i dobra. Teraz został nam tylko Shadowland. Z tego odcinka to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca, jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba, do usłyszenia, no i cześć.